Siemanko, postanowiłem nagrywać Ligę E S L i gramy z jakąś lolką. Czekajcie, ja sobie wybiorę Brazylię. Aj, kurde, mi tu zasłania teraz. Hmm. Okej, Brazylia, gramy mecz o wszystko. Zobaczymy, czym on gra. Ona, nie wiem zresztą. Tak w ogóle chciałbym was zaprosić na mój fanpage. Link będzie na pulpicie oraz w opisie i na fanpage Ultimate Team Coins FIFA, na którym znajdziecie konkursy, wiele informacji ogólnie o FIFA. Zapraszam was bardzo serdecznie. A tymczasem przejdźmy do skrótu. Wait, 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 wait. Muszę ustawić zespół, <laughs> zapomniałem całkiem o tym. Oczywiście tutaj będzie Alexandre Pato, Lucas za Sandro i to chyba z tych większych zmian, a jeszcze bramkarz, czyli Diego Alves. No i okej, tak wygląda mój skład. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Jeśli ktoś orientuje się z ligi E S L, kto to jest Bebe, to mogę wam powiedzieć, że go pokonałem dwa jeden. A tymczasem oglądajcie skrót. I gol! Alexandre Pato! Ależ sweaty! czterdziesta druga minuta, wyrównany mecz. Tutaj świetne podanie do Oscara, bramkarz wychodzi, Oscar długo do Pato, no i Pato bramka. Wygrywamy jeden do zera. No i po pierwszej połowie zero do... znaczy jeden do zera. Wygrywamy. Tutaj Messi przeskoczył Marcelo, no nie wiem, jak to mógł zrobić. Jak widzicie, mamy tylko jeden celny strzał. No i bramka, no ale wyrównany jest mecz. Gdzie jakieś zmiany wprowadza. Ciężko tutaj zatrzymać Lavezziego, ale jakoś nam to się udaje. No i Higuain wchodzi za Lavezziego i zaczynamy drugą połowę. Jest gol, gol, gol. Nie wiem, jak to wpadło. Oscar. To jest ten zawodnik, którego mam w Ultimate i którego wszystkim polecam. Patrzcie, jak on strzelił bramkę. Tutaj Hulk się, Hulk się pogubił. No i Oscar wleciał i bramka i wygrywamy dwa do zera. No i Hulk sfaulowany, może z tego coś będzie. Tak, chyba muszę strzelać Hulkiem, nikim tu innym. Uderzymy siłowo. Może się uda jakoś. Chyba za lekko i będzie w mur. Nie, ależ była mocno bita. Jeszcze nie ma bramki, no niestety. Ajajajaj, ma karnego. Błąd tutaj Ramiresa. Niestety go sfaulował. I Leo Messi, w którą stronę? Rzucam się w lewo! W lewo! Ja! Ale dobitka, no niestety. Aj, tak blisko było, ale go wyczułem. Albo ją, nie wiem, kto strzelał. Kurde, dwa jeden, trzeba bronić wyniku. No i jest po dwa. Angel Di Maria.
trzy dwa Ramirez. siedemdziesiąta czwarta minuta, nie musieliśmy długo czekać na tę bramkę. Wygrywamy trzy do dwóch. Zobaczcie jeszcze powtórkę. Ładnie tutaj Neymar go znalazł długim podaniem, no i po długim słupku bramkarz bez szans. No i Oscar trochę na raty z Neymarem, bo Neymar tutaj się przepychał. Oscar zabrał mu piłkę, dwie minuty później wygrywamy cztery dwa. Neymar tutaj zjechał i Oscar świetnie to zrobili. Sergio Aguero, osiemdziesiąta czwarta minuta i cztery do trzech, jest groźnie. No i kończymy to spotkanie, wygraliśmy cztery do dwóch po trudnym meczu. No gdzie ty chcesz? Jaki rewanż. No i ja idę zapisać wynik i zaraz widzimy się w drugim meczu. A więc zdecydowałem, znajomy do mnie napisał, czy zagram z nim towarzyski w Ultimate'a i nie będzie teraz E S L, będzie to po prostu mecz towarzyski Ultimate Team. Poczekamy, aż nam się wczyta. Okej, a więc nas połączyło Jakub B F trzy. Takim słabym składem gra, z tego co widzę. Bardzo słabe zgranie. Nie mówię, że słabe, tylko bardzo słabe zgranie. Remi. No, taki siaki skład, jakaś składanka. Mascherano, Puyol, Kabul, tego to nie znam. Leiva, Kagawa, Young, Lennon, Bent oraz Remi, a i Julio Cesar na bramce. Tego S P D z Polski nie znam, nie wiem kto to. Ale dobra, oglądajcie skrót. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, mamy rzut wolny. Takie lagi i takiego farta jeszcze mam. Poprzeczkę nabiłem. Ale teraz Bastos za lekko, Boże święty. Jest gol, gol! Michel Bastos to jest mistrz wolnych. Świetnie to tutaj zrobił, podciął nad murem, no i mamy bramkę. Chicharito Hernandez minutę później. No i dwa do zera. Javier, ty jesteś niesamowity. No i po pierwszej połowie wygrywamy dwa do zera. Bastos oraz Javier Hernandez. Come on. Ładnie to też zrobił. Ale czemu mi to... No, on... On wychodzi niestety. Czekajcie, ja mu napiszę. On miał tylko jeden strzał. Mam takie same lagi jak ty.
No i dobra, zobaczymy, jaka będzie druga połowa. Pato trzy do zera. czterdziesta siódma minuta. Dobre tutaj podanie. I strzał finezyjny. No i niestety zdenerwował się, wyszedł. Trudno, pozdrawiam, jak to będziesz oglądał. Serdecznie Cię pozdrawiam, a my kończymy na tym ten odcinek. Tym optymistycznym akcentem. I cóż, ja Was zapraszam na mojego fanpage'a. Linki znajdziecie w opisie oraz na fanpage Ultimate Team Coins FIFA oraz na ich kanał na YouTube. Znajdziecie tam poradniki, konkursy i wiele, wiele innych informacji na temat FIFA trzynastki, jak i już czternastki. A więc pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Podobało się? Wciśnij like i zobacz również inne filmy.